Hej, witajcie moi kochani, z tej strony NemTieLea. Jest to film, który kieruję do osób, wspaniałych osób z naszej społeczności, które chcą mnie wspierać poprzez członkostwo na moim, a raczej bym nawet powiedział, że naszym kanale YouTube. Naszym, ponieważ my wszyscy go budujemy i rozwijamy. Bez was by go stanowczo nie było. Zacznijmy od tego, że chcę podziękować każdemu z was, że wspieracie mój content i mnie. I w ogóle, że chcecie mnie oglądać. To naprawdę dużo dla mnie znaczy. Naprawdę się cieszę, że niektóre z moich filmów inspirują różne osoby ze społeczności, że zachęcam ludzi do gry, a nawet, że niektórych udaje mi się nauczyć czegoś nowego poprzez różne poradniki. Dziękuję. Jeżeli chodzi o wasze wsparcie oraz przystąpienie do członkostwa, nie daję wam to stałych perków, ponieważ sam nie wiem szczerze, co mógłbym dla was zrobić. Dlatego owe perki, które już podałem, będą się zmieniać. Tak więc szczerze, to co widzicie w tych kategoriach, to nie jest do końca wszystko, bo to wszystko zależy tak naprawdę od tego, co wpadnie mi do głowy. Aby być z tym wszystkim na bieżąco, to zapraszam gorąco na mój serwer Discord, na którym wszystko razem możemy uzgodnić, a ja mogę wam dawać znać o wszystkich nowościach oraz dzielić się z wami moim zdaniem. Otrzymujecie rzecz jasna różne emotki oraz statuetki Nema jako odznaki wykonania pana Jednolitego, za które bardzo również dziękuję, są wspaniałe. Jak na razie planuję robić jakieś głupie rzeczy, jak zapraszanie was na serwery do gier, podczas powiedzmy nagrywania filmów czy streamowania, albo nawet trafić się wam może wystąpienie w moich animacjach. Tak więc jak widzicie, możliwości jest dużo. A jeżeli będziecie mili, to może zrobię wam jakiegoś arcika na SFM-ie, mojego własnego wykonania. Chociaż tyle mogę dla was zrobić w zamian. Ale pomijając to, wspierając mój kanał pomagasz mi się rozwinąć i zwiększasz mój ogólny budżet, dzięki czemu w stanie jestem bardziej skupić się na kontencie i włożyć w niego więcej potu, jak i zasobów. Tak więc, jeżeli was to zastanawia, to wasze wsparcie się bardzo liczy. Każdego z was. Każdy z was sprawia, że moje filmy będą lepsze i lepsze. Szczerze, nie wiem, co mogę powiedzieć więcej oprócz podziękowań, więc może nie przedłużajmy tego filmu niepotrzebnie, co? Jeszcze raz dziękuję wam wszystkim oraz zapraszam serdecznie na mój serwer Discord, gdzie tak naprawdę znajduje się serce mojej społeczności. Pamiętajcie, aby pokazać mi tam również swój dowód na prywatnym czacie, że coś wpłaciliście i dostaniecie za to odpowiednie role. Trzymajcie się! Życzę wam miłego dnia i mam nadzieję, że wasz aktualny dzień również jest udany. Widzimy się w następnym filmie. Adios!